Susza jest w tym roku.
No jest, bardzo.
Jak to wygląda? Nie wiem, to ktoś coś pomaga, ktoś coś robi tutaj?
Nic.
A jak u pani to wygląda? Czy gospodarstwo, czy też ogród może?
Ogród, szklarnia, kwiaty.
Wszystko suche.
Wszystko suche. Trzeba lać, lać i lać.
Chcę zapytać o suszę w tym roku, czy jest tutaj bardzo duża w Narwi?
No teraz to nie padało z trzy tygodnie. Tak więc tak się... Trochę jest suszy.
Jak sobie radzicie?
Ja to wiesz, rolnikiem nie jestem, więc tutaj mi to tam obojętne. A tak to nie wiem, jak tam u panów rolników czy tak dalej.
Czy duża susza w tej chwili jest tutaj na tym terenie?
Bardzo, bardzo.
Jak sobie z nią radzicie?
Wcale nie radzimy.
A gmina pomaga?
Nikt nam tam w niczym nie pomaga.
Czy duża susza w tym roku tutaj na tym terenie?
Cały czas praktycznie nie było kropli deszczu. Wypaliło wszystko. Owoce na drzewach, jabłka, gruszki, wszystko spaliło.
Jak sobie teraz radzicie? No bo ciężko. Gmina coś pomaga?
To, to tam, kto ma może większą plantację i ubezpieczone, to może tam parę złotych dostał. A tak jak u nas tam dwie, trzy jabłonki, to to na ogrodach też wypaliło warzywa.
Nie jestem rolnikiem, nigdy nie byłam, nic nie mam, tylko tu jest podwóreczka, podwórko tak jak widać. A, stąd nie widać. Jest normalnie żółciutko, także susza jest. Kwiaty w miarę możliwości się podlewa, prawda, bo szkoda, bo to były, prawda, wydane pieniążki, nawozy, woda i tak dalej.
A ile czasu tutaj deszcz nie padał?
Nie umiem pani opowiedzieć, ale chyba za dwa tygodnie to już nie ma deszczu. Także jest sucho i tak jak prognozy sprawdzałam najbliższe, chyba dopiero coś tam ma się pojawić w środę w aplikacji, prawda, na, konkretnie na miejscowość Narew. A tak wszędzie park, jak widać, sucho, liście lecą, nieprzyjemnie.
Dziękuję ślicznie.
Jest, nie jest, nie jest wesoło, nie jest różowo. W każdym razie to są koszty, a rolnicy, tak jak dzisiaj w radiu już słuchałam, prawda, już liczą, szacują koszty, jakie będą ponosili w związku z suszą.
Dziękuję.
Jabłka, wszystko te owoce, prawda, tak jak obserwuję u innych, to wszystko za wcześnie jest opad silny, bo duży urodzaj był, ale to wszystko bez sensu leci, bo to wszystko gnije na drzewkach. Mam jedno drzewko, dokładnie jabłonkę, to tak w promieniu może dwu i pół metrów, to jest bialutko koło niej.
Susza dotknęła praktycznie prawie całą Polskę, ale województwo podlaskie, niektóre powiaty, niektóre gminy dotknęła w sposób szczególny. Ja dzisiaj jestem na terenie powiatu hajnowskiego, gdzie widać, jak wygląda w tej chwili uprawa kukurydzy. I to, proszę Państwa, kukurydza przeznaczona na kiszonkę Będzie w tym roku co najmniej o dwadzieścia procent te plony będą mniejsze, z uwagi na to, że właśnie kukurydza została dotknięta tą suszą w sposób najbardziej, ale nie tylko, dlatego że suszy, suszą dotknięte zostały również uprawy owocowe, ziemniaki, buraki cukrowe, tego jest bardzo dużo. Instytut, e, Instytut Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa, Państwowy Instytut Badawczy w Puławach zgodnie z wymogami obwieszczenia opracował wartości klimatycznego bilansu wodnego dla wszystkich gmin Polski i w oparciu o kategorię gleb określił w tych gminach aktualny stan zagrożenia suszą hydrologiczną. I ta susza właśnie do końca sierpnia już była dwudziestoprocentowa, ale wrzesień jest jeszcze bardziej suchy niż sierpień, więc prawdopodobnie te szkody wyrządzone suszą będą jeszcze wyższe. Plony, które mają być zebrane, niektóre już są zebrane, ale te, które będą zebrane w całości, mogą być o dwadzieścia, a nawet o trzydzieści procent niższe w stosunku do roku ubiegłego. Tutaj, gdzie jestem, nie padał deszcz od ponad dwóch tygodni, w niektórych miejscach nawet miesiąc nie było ani kropli deszczu. Wszystko jest wysuszone, trawa, liście już wyglądają tak, jakby był październik, dlatego że niektóre drzewa są niemal łyse, e, dlatego że nie widziały wody. No i przede wszystkim jakby trawa, wszystko to, co można powiedzieć, było do tej pory całkiem jeszcze niedawno zielone, w tej chwili jest szare, żółte, wszędzie jest kurz, piach, wiatr dodatkowo, który rozwiewa te wszystkie nieczystości, powoduje no, problemy z oddychaniem, również efekt takiego smogu. Ja nie wiem, jak sobie rolnicy poradzą, bo na razie jak pytałam tutaj w gminie, między innymi Narewka, to no, nie ma za bardzo pomocy władz gmin dla osób dotkniętych suszą. Dla ludzie radzą sobie w taki sposób, żeby no, podlewać te ogródki w miarę możliwości, czy jakoś radzić sobie w tej sytuacji, w której są, dlatego że na miejscu praktycznie no, nie ma nikogo. Rozmawiałam dzisiaj także z władzami Starostwa Powiatowego w Białymstoku, a także w Sokółce. Tam takie informacje powoli docierają od rolników, którzy są poszkodowani suszą. Jak będzie wyglądał finalnie bilans i szacowanie strat spowodowanych suszą? Myślę, że przekonamy się gdzieś dopiero pod koniec miesiąca. Na razie przynajmniej do środy przyszłego tygodnia nie zapowiada się nic, co by wskazywało, że mogą tutaj przyjść jakiekolwiek deszcze. Jeżeli będą jakiekolwiek, no to raczej tylko przelotne. A na razie pogoda ma być taka, że trzydzieści stopni, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć ma się utrzymać jeszcze przez około tydzień, więc rolnicy i ci, którzy mają jakieś swoje własne uprawy, nawet na własne potrzeby, patrzą w niebo z niepokojem. Mam nadzieję, że będą w stanie jakoś sobie poradzić i wszyscy z tą suszą sobie poradzimy. Będziemy obserwować sytuację. Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska.